Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałem porozmawiać z wami o czymś, co na pierwszy rzut oka może wydawać się nam bardzo przykre. Może nam się wydawać nawet bardzo niesprawiedliwe, bo chciałbym z wami porozmawiać o tym, że kiedy chcemy zawalczyć o siebie, że kiedy chcemy dokonać w życiu jakiejś zmiany, możemy być pewni, że pojawi się krytyka. I to pojawi się krytyka ze strony osób, które są dla nas bliskie. Czyli naszą zmianę będą krytykować najbliższe dla nas osoby. I dlaczego tak się dzieje, że w wielu sytuacjach, kiedy my chcemy zawalczyć o siebie, o własne szczęście, o własne życie, pojawia się ta krytyka. Dlaczego ten lęk przed zmianą bywa tak silny i nawet jeżeli ta zmiana nie dotyczy konkretnej osoby, ale dotyczy nas, to ta osoba chce nas do tej zmiany za wszelką cenę zniechęcić. Bo kiedy chcesz dokonać zmiany w swoim życiu, możesz być wręcz pewna, że pojawi się krytyka w twoją stronę skierowana właśnie od osób ci bliskich. I jeżeli chcesz zawalczyć o siebie, a więc chcesz dokonać jakiejś poważnej zmiany w swoim życiu, bo kiedy mówię o właśnie walczeniu o siebie, to mówię często o dużej zmianie w twoim życiu, to możesz być pewna, że komuś ten twój pomysł z tą dużą zmianą, odmienieniem twojego życia, komuś z twoich bliskich ten pomysł się nie spodoba. I wtedy właśnie pojawi się krytyka. Jednak co zrobić, żeby ta krytyka nie podcięła nam skrzydeł, żebyśmy pod wpływem tej konkretnej osoby, tej konkretnej krytyki nie zrezygnowali ze swoich planów, które są bardzo dla nas ważne. I jeżeli mówimy tutaj o dokonaniu dużych zmian życiowych, to załóżmy, że chcesz zmienić pracę, chcesz w końcu zakończyć jakiś toksyczny związek, który naprawdę cię wyniszcza i w końcu masz odwagę, żeby powiedzieć dość, stop i zakończyć tą relację, albo chcesz zrezygnować ze studiów czy z jakiegoś wybitnie długiego projektu, w którym uczestniczysz, ale masz już po prostu tego dość, nie chcesz już tego kontynuować i chcesz to zakończyć. Albo jest sytuacja, w której ty chcesz zerwać kontakt z kimś z rodziny, bo wiesz, że ta osoba jest dla ciebie wyniszczająca, toksyczna, a inni ludzie tego nie rozumieją. I w takich właśnie trudnych sytuacjach, sytuacjach, które są związane z dużą zmianą życiową, możesz być pewna, że wśród twoich bliskich na pewno znajdzie się ktoś, kto powie ci, że jest to zły pomysł, albo nawet oceni ten twój pomysł i powie, że to jest bardzo głupi pomysł. Ktoś z twoich bliskich może ci powiedzieć, że jesteś egoistką, albo taka osoba powie ci, że chyba ty nie mówisz poważnie, I może ta osoba ci powiedzieć, że chyba ty sobie coś ubzdurałaś, że coś ci się tylko wydaje, albo że ktoś ci nagadał głupot i ty teraz tych głupot słuchasz i chcesz dokonać jakiejś nie wiadomo jakiej rewolucji w swoim życiu. Taka osoba może ci nawet powiedzieć w taki bezpośredni sposób, że słuchaj, ile ty masz lat, żeby myśleć o takich zmianach w swoim życiu? Pogódź się z tym, że twoje życie wygląda tak, jak wygląda i po prostu nie mieszaj w tym życiu zbytnio. I możesz usłyszeć te i inne przykre słowa, które właśnie wynikają z lęku przed zmianą. I to lęku przed zmianą, który jest ogólnie taki duży właśnie w przypadku wielu osób i nawet ten lęk przed zmianą dotyka nas wtedy, kiedy ta zmiana bezpośrednio nas nie dotyka, tylko dotyka kogoś nam bliskiego. I my często zniechęcamy do zmiany bliskie osoby i kiedy my sami chcemy się zmienić, chcemy dokonać dużej zmiany w swoim życiu, a więc zawalczyć o siebie, to musimy zmierzyć się z tą falą krytyki osób, które są nam bliskie. I my często nawet nie spodziewamy się tego ataku ze strony tych osób, bo wydaje nam się, że te osoby, które są nam bliskie, powinny nas wspierać. Natomiast my często nie rozumiemy, że taka duża życiowa zmiana wiąże się z lękiem i ten lęk pojawia się również u osób z naszego otoczenia. I te osoby boją się tego, że my sobie z tą zmianą nie poradzimy. I w taki trochę przekorny sposób próbują nas przed tą zmianą chronić, bo te osoby mierzą nas często swoją własną miarą. Te osoby wiedzą, że w naszej sytuacji nie dałyby rady zrobić tej zmiany, nie miałyby na tyle siły, na tyle odwagi, a więc próbują nas przed tą zmianą chronić, próbują nam powiedzieć, nie rób tego, nie poradzisz sobie z tym. Natomiast te osoby najczęściej nie rozumieją, z czym my tak naprawdę się zmagamy. I jeżeli chcesz dokonać zmiany w swoim życiu, jeżeli naprawdę chcesz zawalczyć o siebie, to musisz zaakceptować takie dwie rzeczy. Musisz po pierwsze przygotować się na krytykę i pogodzić się z tą krytyką, bo ty nic nie zrobisz z tym, że ktoś inny boi się za ciebie tej zmiany, że ten ktoś inny mierzy cię swoją miarą i wie, że w twojej sytuacji by sobie nie poradził, natomiast ty sobie poradzisz. Wiesz, że ta zmiana jest dla ciebie ważna i wiesz, że jest możliwa dla ciebie do zrobienia i nie musisz tutaj w żaden sposób przekonywać tych innych osób, bo one mają tak dużo w sobie lęku i wczuwając się w twoją sytuację wiedzą, że nie dałyby rady i ty ich nie przekonasz do tego, że ty sobie poradzisz. A więc musisz po prostu zaakceptować to, że ta krytyka się pojawi, jeżeli będziesz mówiła o tej swojej zmianie i musisz pogodzić się z tym, Że często tej krytyki, która wynika z lęku, nie wytłumaczysz w żaden sposób. Żaden taki racjonalny argument dla twoich bliskich może nie być wystarczający, aby zmienić tą krytykę we wsparcie. I druga ważna rzecz, o której też musisz pamiętać, warto znaleźć kogoś, kto chociaż w pewnym stopniu cię zrozumie i będzie w jakiś sposób rozumiał tą twoją zmianę, z czego ona wynika, z czego ta chęć odmienienia swojego życia, chęć zawalczenia o siebie wynika. I może być to przykład osób, które gdzieś miały podobną historię zmiany w swoim życiu i po prostu rozumieją twoją sytuację. I pamiętaj, że dokonywanie zmian w życiu wymaga odwagi i odważne osoby zawsze podejmują jakieś takie niepopularne decyzje. I kiedy twoje decyzje są sprzeczne z taką ogólnie przyjętą normą, z taką opinią innych, to nie ma co się dziwić, że pojawi się krytyka ze strony tych innych osób, bo takie osoby nie rozumieją odważnych, niepopularnych decyzji. A więc ta twoja odwaga do zmiany nie wynika tylko z tego, że ty chcesz tej zmiany dokonać, ale jest związana również z tym, że ty jesteś przygotowana na to, że pojawi się ta krytyka i ty musisz jakoś odeprzeć tą krytykę, żeby ta krytyka przypadkiem cię nie zablokowała. Bo krytyka polega tutaj często na tym, żeby wpędzić nas w poczucie winy, żeby pojawiły się w naszej głowie wątpliwości, żebyśmy my jednak zrezygnowali z tej zmiany. Bo ta krytyka często z założenia jest taka, że my mamy po prostu pozostać w tym, jak nasze życie wyglądało do tej pory, że ma być wszystko po staremu, bo tak będzie łatwiej. A więc krytyka, czyli podcinanie skrzydeł, wpędzanie w poczucie winy i takie nastawienie, że ja ci już teraz tak nagadam, że ci się tej zmiany, która moim zdaniem jest głupia, że tego wszystkiego ci się odechce. A więc pamiętaj, zmiana wymaga odwagi, ale też wymaga niepopularnych decyzji, które bardzo często ludzie dopiero po czasie zrozumieją, dlaczego ty taką decyzję podjęłaś w tej sytuacji, a w momencie, kiedy ty z tą decyzją się mierzysz, te osoby mogą po prostu tego nie zrozumieć. Dlaczego ty tak bardzo tej zmiany potrzebujesz? I żeby to jeszcze bardziej ci pokazać, opowiem ci pewną historię. Historię pewnej kobiety, która żyła przez kilka lat w cieniu swojego partnera, w cieniu swojego męża. I był to toksyczny związek. Związek, w którym na różne sposoby ten partner się nad nią znęcał, ten związek ją wyniszczał i fizycznie, i psychicznie. I ona w końcu postanowiła się z tego toksycznego związku uwolnić. Postanowiła w końcu zawalczyć o siebie. I pierwszą osobą, której powiedziała o tym swoim planie, że chce z tego związku się wydostać, że chce w końcu zawalczyć o siebie, o swoje zdrowie psychiczne, o swoje zdrowie fizyczne, to pierwszą osobą, której to powiedziała, że chce dokonać takiej zmiany, była jej matka, która wpadła wręcz w taką furię i powiedziała jej, że co ty sobie wyobrażasz, jak ty w ogóle możesz tak mówić, że przecież w naszej rodzinie nigdy nie było żadnego rozwodu, a więc ja sobie nie wyobrażam, że pierwszą rozwódką będzie moja córka.
Podobnie zareagował również jej ojciec, a także jej starsza, jedyna siostra, która też powiedziała jej, że nie rozumie, czemu ona chce te wspólne lata tego małżeństwa zmarnować, czemu teraz przyszedł jej taki pomysł do głowy, że ona chce z tego związku zrezygnować. I te najbliższe jej osoby, czyli rodzice i siostra, nie potrafili zrozumieć jej konkretnej sytuacji, ponieważ ten jej partner i ten obraz jej partnera był kreowany podczas takich rodzinnych spotkań. Oni nie widzieli go za dużo razy, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy on był w otoczeniu, zachowywał się zupełnie inaczej. On potrafił grać na tych rodzinnych spotkaniach takiego idealnego mężusia. A więc oni nie potrafili zrozumieć, jak ta jej konkretna sytuacja wyglądała. I ona przez bardzo długi czas ukrywała to, jak ten mąż ją traktuje w domu. A nawet w momencie, kiedy próbowała o tym mówić swoim bliskim, to te osoby mówiły, że nie, chyba wydaje ci się, albo on ma trudniejszy okres w pracy, pewnie jest zestresowany, pewnie nie jest tak źle jak mówisz, pewnie to wszystko wyolbrzymiasz. Albo jeszcze te osoby dodawały, że każdy w związku ma problemy, po prostu trzeba to zaakceptować, po prostu trzeba z tym żyć, trzeba jakoś przejść do porządku dziennego z tymi problemami, bo każdy ma swoje jakieś problemy i twoje problemy nie są niczym większym niż problemy innych ludzi. A więc te osoby na początku nie wiedziały o tym, bo ta kobieta ukrywała to, jak czuje się w domu, jak ten partner ją traktuje, a później jak zaczęła o tym mówić, to nikt nie wierzył jej w to, ponieważ po pierwsze, na początku nie mówią o tym, po drugie widzieli, jak ten partner tutaj zachowuje się jak idealny mąż, a była to tylko gra. I tylko ona w tej konkretnej sytuacji wiedziała, jak wyniszcza ją ten związek, czy i psychicznie, i fizycznie, jak ten związek jest dla niej toksyczny i że ten partner coraz bardziej próbuje ją uzależnić od siebie. Ona po prostu zaczęła się dusić w tym związku i musiała się uwolnić. I jej bliscy naprawdę nie potrafili zrozumieć tej jej decyzji, nie potrafili zrozumieć tego, w jak trudnej ona znajduje się sytuacji, jak wiele wysiłku wymaga ta zmiana, którą ona tutaj przez długi czas już planuje. I nikt nie potrafił tego zrozumieć, nikt nie potrafił jej wspierać, aż pewnego dnia zupełnie przez przypadek spotkała taką koleżankę z dawnych lat szkolnych. Nie utrzymywały ze sobą żadnych relacji, to był przypadek, że się spotkały, zaczęły rozmowę, no i gdzieś tam właśnie wyszło między słowami, w jakiej sytuacji jest ta kobieta. I tak jej koleżanka, która nie była nikim bliskim, zrozumiała ją, ponieważ opowiedziała jej swoją historię, jak to było w jej przypadku, kiedy ona żyła w toksycznym związku i kiedy postanowiła zawalczyć o siebie, To było widać, że ta koleżanka, niby zupełnie niebliska osoba, ktoś, z kim ona nie miała do czynienia przez wiele lat, ktoś ją w końcu zrozumiał. I wtedy, dzięki temu wsparciu koleżanki, zaczęła myśleć, że ta jej zmiana to nie jest coś, co jej się tylko wydaje, że tego potrzebuje, ale że po prostu tak w niektórych sytuacjach w życiu jest, że trzeba zawalczyć o siebie, bez względu na to, że nawet bliskie osoby nie potrafią dać ci wsparcia, że nawet bliskie osoby nie potrafią zrozumieć twojej decyzji. I ta koleżanka przez to, że miała swoją własną historię z toksycznym związkiem, nie potrzebowała dużego tłumaczenia, bo ona wiedziała, czym jest odgrywanie roli idealnego męża, czym jest takie karanie ciszą w domu, czym jest takie znęcanie się psychiczne i fizyczne, czym jest właśnie takie życie w cieniu tej drugiej osoby i realizowaniu potrzeb tylko i wyłącznie partnera, a te jej potrzeby, potrzeby kobiety w tym związku nie miały żadnego znaczenia. Ona to przeżyła i zawalczyła o siebie i powiedziała kilka ważnych takich zdań, które warto tutaj zapamiętać, które mogą być bardzo uniwersalne w takiej sytuacji. I ta koleżanka powiedziała jej: twoi bliscy nie zrozumieją tego, przez co przechodzisz i będą zniechęcać cię do zmiany. Do ostatniego momentu twoi bliscy będą się starali cię przekonać, żebyś ty jednak została w tym związku, bo oni po prostu nie rozumieją twojej sytuacji. I pamiętaj jednak, że decyzja należy tylko do ciebie, bo tylko ty wiesz, jak ten związek cię wyniszcza. Tylko ty wiesz, jak ten twój partner na ciebie wpływa. To ty musisz zawalczyć o siebie i musisz pogodzić się z tą krytyką. Ta krytyka na pewno się pojawi. Krytyka twojej decyzji to jest coś, czego możesz być w 100% pewna. Oni mogą później zrozumieć tą twoją decyzję, ale mogą też tego nie zrozumieć. To nie zależy od ciebie, czy oni cię zrozumieją, czy nie, czy zrozumieją tą twoją decyzję, czy tego nie zrozumieją. Możesz być jednak pewna, że nawet jak wiele osób dla ciebie bliskich cię nie zrozumie, to niektóre z tych osób i tak ci pomogą, mimo tego, że nie zrozumieją twojej decyzji. Nie licz jednak na to, że ta krytyka zmieni się od razu we wsparcie. I ludzie naprawdę boją się zmiany i nawet jeżeli ta zmiana bezpośrednio ich nie dotyczy, to i tak zmiana bywa paraliżująca i najczęściej ludzie zniechęcają nas do zmiany. I na końcu ta koleżanka dodała: pamiętaj, że decyzja zależy od ciebie i to ty będziesz musiała żyć z konsekwencjami tej twojej decyzji. I twoje konsekwencje będą zarówno wtedy, kiedy odejdziesz, jak i wtedy, kiedy zostaniesz. To ty będziesz musiała z tym żyć. I na końcu jeszcze dodała, tak jak ja żyję ze swoją decyzją o odejściu i nigdy tej decyzji nie żałowałam.
I dopiero po tych słowach tej koleżanki ta kobieta jeszcze bardziej utwierdziła się w przekonaniu, że to, że chce zawalczyć o siebie, to nie jest nic złego. Że ludzie tak robią, że są w takiej sytuacji, że to, że nikt z jej bliskich nie rozumie tego, jak ona się zmaga w tym związku, jak ona się zmaga w swoim życiu i jak bardzo potrzebuje zmiany, że nikt tego nie rozumie, to jednak warto o tą zmianę walczyć, ponieważ są osoby, które były w podobnej sytuacji i zawalczyły o siebie, miały na tyle odwagi, żeby podjąć taką niepopularną decyzję, która nie będzie podobała się wielu osobom z otoczenia. I w przytoczonych tutaj wypowiedziach tej koleżanki, tej naszej bohaterki, widać wyraźnie kilka podpowiedzi, które są bardzo uniwersalne, które mogą nam się przydać. Przede wszystkim ty, jeżeli chcesz dokonać takiej zmiany, nie licz na to, że w przypadku trudnych decyzji, ważnych życiowych zmian, takiej próby zawalczenia o siebie, twoje najbliższe otoczenie, osoby z tego najbliższego otoczenia zrozumieją tą twoją potrzebę zmiany, zrozumieją tą twoją próbę zmagania się ze sobą i próbę odzyskania własnego życia i próbę zawalczenia o siebie. Przygotuj się na to, że pojawi się krytyka z ust osób, których nawet o taką krytykę możesz w tym momencie nie podejrzewać. Przygotuj się na tą krytykę i nie pozwól, aby ta krytyka powstrzymała cię przed zmianą, której jesteś pewna. Jak ty jesteś pewna czegoś, to musisz dokonać tej zmiany bez względu na to, co mówią osoby z twojego otoczenia, bo te osoby mogą się bać, mogą po prostu czuć taki paraliżujący lęk przed zmianą i wydaje im się, że jakby byli w twojej sytuacji, to oni by sobie nie poradzili. Natomiast ty możesz sobie poradzić, jeżeli jesteś pewna tej zmiany, jeżeli masz na tyle siły i odwagi, żeby podjąć tę decyzję. Natomiast nie licz na to, że wszyscy będą cię poklepywać po ramieniu i mówić, że twoja zmiana jest możliwa i że masz wystarczająco sił, żeby tej zmiany dokonać. A więc przygotuj się na tą krytykę, zaakceptuj, że ta krytyka na pewno się pojawi, jeżeli właśnie masz podjąć taką niepopularną decyzję. Dodatkowo warto też szukać wsparcia u osób, które chociaż troszkę zrozumieją twoją sytuację. Czyli możliwe u osób, które podobną decyzję musiały podjąć, albo które miały taką decyzję podjąć, ale jednak takiej decyzji nie podjęły, zostały w tym związku. Z czym wiązało się takie pozostanie w związku, niepodjęcie tej decyzji? To też jest czasami ważne. Co się stanie w momencie, kiedy ty odpuścisz, kiedy nie będziesz chciała zawalczyć o siebie? Czy chcesz żyć takim życiem? Warto poszukać przykładów takich osób. To nie muszą być osoby najbliższe, ale chodzi o to, żeby chociaż przez chwilę porozmawiać z kimś, kto zrozumie twoją sytuację. To jest bardzo wspierające i może cię utwierdzić w twojej decyzji. Ważne jest również to, żeby zaakceptować i zrozumieć, że nawet jeżeli ktoś krytykuje cię, nie potrafi zrozumieć twojej decyzji, to nie znaczy to, że ta osoba ostatecznie cię nie będzie wspierać. Często rodzice zniechęcają takie dorosłe dzieci przed zmianą, natomiast jak te dzieci podejmą już tą zmianę, odejdą od tego partnera, tak jak w tym przykładzie, to ci rodzice i tak, mimo tego, że nie rozumieli tej decyzji, to i tak będą nas wspierać. Tak samo jest z naszymi przyjaciółmi, którzy nie rozumieją naszej decyzji, ale jak my ją podejmiemy już, no to i tak nas przygarną, i tak nam podadzą tą pomocną dłoń, i tak w jakiś sposób będą chcieli nas wspierać, mimo tego, że nie akceptują naszej decyzji i nie rozumieją naszej decyzji. A więc pamiętaj, że ta krytyka nie zawsze oznacza, że ktoś ci nie pomoże, bo w wielu sytuacjach, kiedy ty już podejmiesz tą decyzję, to ktoś ci pomoże. Pamiętaj jednak, że to jest twoja decyzja i to ty będziesz żyć z konsekwencjami decyzji oraz braku tej decyzji. To nie twoi bliscy, nie twoi rodzice, nie twoi przyjaciele będą żyć z tą decyzją lub z brakiem tej decyzji, tylko to wszystko spadnie na ciebie. Ty będziesz musiała się pogodzić z konsekwencjami. Cokolwiek nie zrobisz, to i tak te konsekwencje spadną na ciebie. I właśnie dlatego nie licz na to, że inne osoby zrozumieją twoją decyzję. Licz tylko na to i akceptuj to, że to jest twoja decyzja i ty się musisz z nią pogodzić. Jeżeli zdecydujesz się na zmianę, twoja sprawa. Jeżeli zdecydujesz się na pozostanie na przykład w tym związku, niedokonywanie tej zmiany, bo stwierdzisz, że jednak ten pomysł na zmianę był zły, to również twoja sprawa. Natomiast nie licz na to, że ludzie będą cię wspierać i akceptować twoją decyzję. Nie wszyscy zrozumieją twoją decyzję, nie wszyscy zrozumieją tą twoją próbę zawalczenia o siebie. I tu mam trzy pytania do ciebie. Czy twoim zdaniem krytyka osób bliskich utrudniłaby ci podjęcie jakiejś ważnej życiowej decyzji? Czy jeżeli wiedziałabyś, że spotkasz się z krytyką najbliższych ci osób, czy w jakiś sposób by cię to zablokowało? Zastanów się również, czy ty, twoim zdaniem, możesz liczyć na wsparcie osób ci bliskich. Czy takie osoby raczej będą ci krytykować, czy raczej zaakceptują wszystko, co ty zrobisz? I zastanów się jeszcze nad jedną rzeczą, nad swoją przeszłością. Czy w twojej przeszłości były jakieś zdarzenia, które spowodowały, że pojawiła się właśnie jakaś krytyka i cię zablokowały, że chciałaś podjąć jakąś decyzję, ale przez tą krytykę osób najbliższych nie podjęłaś tej decyzji. I jak te konsekwencje niepodjęcia tej decyzji wpływają na twoje obecne życie? Zastanów się właśnie, jak to jest z tym twoim gronem najbliższych osób. Czy te osoby są wspierające, czy krytykujące? I jak ta krytyka jest silna? Czy ta krytyka i lęk przed krytyką osób bliskich dyktuje ci to, jak ty masz żyć? Czy jednak bierzesz odpowiedzialność na siebie, bierzesz odpowiedzialność za tę decyzję lub brak decyzji na siebie i nie patrzysz na to, że ludzie nie rozumieją twoich niepopularnych decyzji, Ponieważ bardzo często po prostu boją się tego i kiedy wczuwają się w Twoją sytuację, wiedzą, że nie daliby sobie rady. Natomiast pytanie do Ciebie, czy Ty dasz sobie radę, kiedy podejmiesz taką decyzję, która chodzi Ci po głowie?